Witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu, tym razem e, nie wiem, co jest w tle, ale prawdopodobnie coś z Call of Duty Modern Warfare trzy, a możliwe, że z Call of Duty Ghosts, nie mam zielonego pojęcia, co dla was wrzucę, ponieważ ten filmik ma mieć nie więcej niż trzy minuty. E, więc jest to krótki filmik informacyjny. E, ostatnio starałem się podwyższyć swoją regularność we wrzucaniu filmów, mam nadzieję, że mi się to udało. E, live'y mam nadzieję, że wam się podobają, ponieważ e, prosiliście mnie o nie od bardzo długiego czasu, chyba ledwo co zacząłem wrzucać filmy na YouTube, od razu miałem prośby o to, żeby zacząć robić live'y. E, długo czekałem sam na to, żeby w końcu mieć sprzęt, żeby móc je robić, no a wreszcie jest ten sprzęt, no i mam nadzieję, że jakoś to w miarę wychodzi. Ja cały czas się uczę lepiej mówić i tak dalej, i tak dalej, wiem, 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 że nie mówić o internecie i tak dalej, że jest słaby, dobra, nieistotne. Natomiast przechodząc do sedna sprawy, e, bardzo wam dziękuję za wszelką aktywność na moim kanale, mam nadzieję, że niedługo dobijemy do siedmiuset widzów. E, I teraz kolejna sprawa jest taka, pierwsza rzecz. Mm, Proszę was, żebyście podawali mi pod tym filmem e, propozycja, właściwie nie propozycje, co ja mówię, mm, pytania mi zadawali do Q and A, ponieważ ostatnie Q and A było naprawdę dosyć dawno i pomyślałem, że fajnie byłoby zrobić jakieś nowe questions and answers. E, więc w skrócie, pytanka, ja będę odpowiadał na te pytanka, mam nadzieję, że postaracie się i wymyślicie jakieś fajne pytania, takie w miarę na poziomie, ponieważ idiotyczne pytania dostałem już y, w- przy okazji tamtego odcinka, naprawdę niektóre były e, kosmicznie głupie. E, Liczę teraz na waszą pomysłowość i na pytania, no takie mogą być też głupie, ale żeby przeważały te mądre i logiczne, na które da się jakoś odpowiedzieć i nie w stylu jaka była twoja pierwsza część Call of Duty, w jaką grałeś, tylko takie już, e, nie wiem jakie pytania, takie trochę bardziej złożone. Przeczytajcie sobie albo obejrzyjcie ten tamten odcinek pierwszy, będzie w deskrypcji, żebyście wiedzieli co, jakie pytania już były, mm, jakich